Jak zapewne doskonale wiecie, alkohol jest nieodłącznym elementem większości Polaków. Czy to jakieś piwko, czy to wino, czy to klasyczna wódeczka weekendowo jak najbardziej zawsze wchodzi. Domyślam się, że większość osób tutaj na tym kanale są to osoby trenujące, więc zapewne ciekawi Was temat budowania i kształtowania swojej sylwetki, a spożywania alkoholu. Pewnie nieraz słyszeliście, że alkohol negatywnie wpływa na budowanie masy mięśniowej, czy to po prostu naszej regeneracji. I tak, oczywiście jest to prawda, jednak jak to po prostu w świecie bywa, wszystko zależy od dawki, także zostawcie łapę w górę, zapowiada się ciekawy odcinek, więc posłuchajcie. Pytanie tylko się nasuwa takie, jaka to jest właśnie umiarkowana i taka prawidłowa dawka? Oczywiście jest to kwestia indywidualna, także posłuchajcie. Decydującym czynnikiem w tej kwestii będzie oczywiście masa ciała oraz płeć. Przeciętny mężczyzna może spożywać od 1 do 3 razy w tygodniu 1200 ml piwa 5%, około pół litra wina 12% oraz tylko 150 ml 40% trunku, czyli tak zwanej klasycznej wódki. Oczywiście u pań te liczby mogą być praktycznie o 50% mniejsze, także musicie wziąć to pod uwagę, bo no takie są realia. Czekaj, czekaj, a co z osobami trenującymi? Jeżeli zależy Ci na kształtowaniu oraz budowaniu Twojej sylwetki i podchodzisz poważnie do tematu, według mnie jeszcze bym te wartości uciął o 50%, ponieważ są one trochę zawyżone, a jeżeli jakby bardzo podchodzisz sercem do tematu, no to fajnie byłoby jakby ten alkohol spożywać kilka dosłownie razy w roku, najlepiej w najważniejsze święta. Pamiętaj, duże dawki alkoholu spożyte jednorazowo, no bo poniesie Cię melanż, wpłyną bardzo negatywnie na Twoją regenerację. Pogorszony sen, gorsze samopoczucie, spadek testosteronu, odwodnienie, taka bezsilność, no po prostu czujesz się wtedy naprawdę miernie. Są to objawy typowego kaca. Także no jeżeli jakby zależy Ci na tym, żebyś czuł się dobrze, komfortowo i nadal jakby rozwijał się, trenował i czuł się dobrze, fajnie byłoby zmniejszyć dawki i spożywać alkohol tak naprawdę dla smaku. Kolejnym ciekawym zagadnieniem, czy to pytaniem, może być fakt tego, czy od alkoholu się tyje. Sam w sobie, tak z czystego fizjologicznego punktu widzenia, alkohol nie może odłożyć się w naszym organizmie, bo wtedy jakby stopniowo, powoli byłby jakby do krwioobiegu uwalniany, przez co cały czas można powiedzieć, że bylibyśmy podpici. Także Jakby w sytuacji, gdy dostarczamy alkohol do naszego organizmu, bezpośrednio nasz organizm traktuje alkohol jako truciznę, której chce się pozbyć i momentalnie stara się go metabolizować i jakby no wydalić z naszego organizmu. Także stricte alkohol nie może się odłożyć w postaci tkanki tłuszczowej. Jednak pokarm, który spożyliśmy przed spożywaniem alkoholu lub po, czy to nawet w trakcie, czyli wszelkiego rodzaju fast foody, przekąski, to co po prostu na imprezach jest jak najbardziej popularne, już może i wtedy te wszystkie jakby rzeczy, które przyjmujemy, czyli białka, węglowodany i tłuszcze, w głównej mierze odłożą się w postaci tkanki tłuszczowej do naszego organizmu, a stricte sam alkohol zostanie jakby unieważniony. Także mówiąc wprost, alkohol nie może odłożyć się w postaci tkanki, tylko jakby pokarm, który spożyjemy, nie ma w tym żadnej magii. Surplus kaloryczny, czyli dodatni bilans energii, będzie wpływał na to, że nasza tkanka tłuszczowa i nasza waga będzie rosła. A jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej informacji na temat trzymania wagi, na temat przekąsek, koniecznie zerknij na mój ostatni film na kanale. Tutaj podsyłam Ci link. Tam wytłumaczyłem Ci, co to tak naprawdę są przekąski, kiedy należy je stosować, kiedy może jednak nie. Więc jeżeli Cię interesuje ten temat i chcesz dowiedzieć się czegoś więcej, jeżeli notorycznie podjadasz, tutaj koniecznie zerknij. Skoro już tutaj dotrwałeś do tego momentu w filmie, mam dla Ciebie pewien patent i tip, który z pewnością możesz wykorzystać w sytuacji, gdy jakby no, wiesz, że wieczorna impreza no, nie obejdzie się bez alkoholu. Także jeżeli zależy Ci na budowaniu i kształtowaniu formy, nie chcesz przytyć, to od czego się tyje? Od nadmiaru kalorii. Tak jest. A więc co trzeba zrobić, jeżeli wieczorem będziemy spożywać alkohol? Oszczędzić kalorie za dnia. Jak już jesteśmy przy temacie kalorii, to chcę przypomnieć, że czysty etanol ma 7 kalorii na 1 gram, czyli 50 ml kieliszek wódki o wartości 40%, tak, ma około 20 gram etanolu jakby w sobie, jednak gęstość etanolu jest ciut mniejsza, także zaokrąglimy ten wynik do równych 16. Oznacza to, że w 50 ml kieliszku jest 16 gram czystego alkoholu, a wracając, 1 gram alkoholu miał 7 kalorii, czyli 7 razy 16 równa się około 112 kalorii w jednym kieliszku. Także czy to dużo, czy to mało? Musicie sobie sami odpowiedzieć na to pytanie, ale jeżeli się wypije około 10, No i co teraz? Także jeżeli dbasz o swoją linię i nie chcesz przytyć, a wiesz, że wieczorem zbliża się impreza, zaoszczędź sobie kalorie za dnia. Polecam Ci śniadanie białkowo-tłuszczowe, polecam Ci jakby obiad, w którym będzie mięso, w którym będą jakby rzeczy, trochę tłuszczu, który jakby ustabilizuje wszelkie hormony. Pamiętaj, że alkohol są to głównie węglowodany i to puste, teoretycznie nic nie dające. Także jeżeli idziesz na imprezę, polecam Ci właśnie spożyć białko wcześniej za dnia, tak aby Twoje makroskładniki w ciągu dnia wszystkie się elegancko zgadzały. I jeszcze taki tip tutaj wspomnę, jeżeli jakby idziesz na imprezę i będziesz spożywał alkohol lub będziesz spożywała, fajnie byłoby, jakbyście pili czysty alkohol, nie żadne kolorowe trunki, nie żadne jakieś wymyślone drineczki, tylko czysta wódka, która się najszybciej zmetabolizuje ze wszystkich alkoholi. A tutaj w ramach ciekawostki, alkohol ma także swoje plusy. Jak pokazują badania, picie alkoholu w tych umiarkowanych ilościach może mieć pozytywne oddziaływanie na nasz organizm. Między innymi oczywiście takie jak zmniejszenie szansy na choroby serca, zmniejszenie ciśnienia krwi, poprawienie lipidogramu, zmniejszenie szansy na cukrzycę, zmniejszenie poziomu kortyzolu, czy nawet pozbycie się retencji wody. Pewnie teraz się zastanawiasz, jak to jest w ogóle możliwe. Dzieje się tak, ponieważ w sytuacji, gdy przyjmujemy jakby alkohol, no to rozluźniamy się, luzujemy jakby nasz organizm, poziom kortyzolu troszkę spada, zapominamy o otaczających nas problemach, także stąd biorą się te pozytywne skutki. Także oczywiście tu też wszystko zależy od dawki i od częstotliwości dawkowania. Jednak w śladowych ilościach może to pozytywnie wpłynąć na po prostu Twoje zdrówko. Jednak w moim osobistym mniemaniu picie i spożywanie alkoholu nie niesie za sobą żadnych pozytywnych efektów czy po prostu jakby tam prozdrowotnych skutków, także nie warto według mnie. I tak już kończąc, bądźmy ludźmi, to dieta jest dla nas i jakby alkohol jest dla nas, a nie my dla nich. Także świadomie, z głową, spokojnie podchodźcie do tematu jakby budowania i kształtowania sylwetki, do tego, kiedy imprezujecie, kiedy nie. Oczywiście są okresy, w których trzeba się napić i są dni i święta, uroczystości, w których no, jakby wypada spożyć alkohol, jeżeli jesteście osobami, które piją lub po prostu chcecie. Ale tak jak mówię, no, chodzi o to, żeby po prostu rozgraniczać i być świadomym, co wokół Ciebie i nas tutaj się dzieje, żeby ten alkohol jakby no nie dominował nad każdym piątkiem i nad każdą sobotą, żeby gdzieś tam fajnie podejść do tematu, a szczególnie jeżeli jesteście osobami trenującymi. Pamiętajcie, że to również jest jakby wasze zdrowie, więc nie można jakby stricte tego lekceważyć. Dlatego ja uważam, że wszystko jest dla ludzi, jednak świadomie i z odpowiednim dawkowanie. Dzięki za dziś i mam nadzieję, że materiał Ci się spodobał i jeszcze nie raz wykorzystasz go w swoim życiu. Także dziękuję, że tutaj subskrybujesz, że jesteś. Zostaw oczywiście łapę w górę, zostaw jakiś ciekawy komentarz, czy to Ty pijesz alkohol, czy jaki masz patent na to, żeby spożywać alkohol i czuć się nieźle. Chętnie posłucham Waszych opinii. Także co? Jeszcze raz dziękuję za wszystko, dzięki za to, że dotrwałeś tutaj do końca. No i co? Do zobaczenia w następnych odcinkach. Śledź kanał, myślę, że dużo ciekawych informacji na temat kształtowania i budowania sylwetki się tutaj dowiesz lub dowiedziałeś. Także do zobaczenia już wkrótce.
I'll never be a millionaire. Whoa, boom, boom, and zippity zoom. I'm in love, I'm in love, I'm in love. I don't care.